W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić 5, a może nawet więcej, sposobów na walkę ze smogiem, gdy jesteśmy poza domem. W filmie Jak chronić naszych bliskich przed smogiem skupiłem się na tym, co możemy robić wewnątrz naszych domów. Dziś powiem o tym, jak my, mieszkańcy województwa śląskiego, możemy przyczynić się do zmiany powietrza na dobre, podejmując działania, które zaprowadzą nas do lepszego jutra. A to wszystko podczas codziennych obowiązków, dojazdów do szkoły lub pracy oraz w czasie wolnym. Jak się okazuje, korzyściom ekologicznym często mogą towarzyszyć również ekonomiczne. Walka ze smogiem może przynieść korzyści naszemu portfelowi. Po pierwsze, zawsze kiedy możesz, rezygnuj z poruszania się samochodem. Zamiast tego skorzystaj z komunikacji miejskiej, weź rower, hulajnogę czy w miarę możliwości wybierz się na spacer. Nawet jeżeli to rozwiązanie może być ciężkie do wprowadzenia codziennie, to zrobienie tego raz w tygodniu nie tylko będzie ciekawym urozmaiceniem codziennej rutyny, ale też podaruje mały oddech naszej planecie. A tobie czas i oszczędności, bo szybko zauważysz, ile czasu możesz zyskać, kiedy nie musisz szukać miejsca parkingowego, albo ile pieniędzy zostaje w portfelu, kiedy nie musisz martwić się o tankowanie. Po drugie, stosuj car sharing, czyli dzielenie się codziennymi dojazdami do pracy i szkoły. To nie tylko oszczędność paliwa, ale też odciążenie od codziennych wydatków czy obowiązków. Jeżeli jesteśmy przy temacie aut, trzecim sposobem jest jeżdżenie zgodnie z zasadami ekodrivingu. Prowadź płynnie, nie jedź na luzie, nie nadużywaj hamulca, hamuj raczej silnikiem. Oszczędzasz w ten sposób nie tylko paliwo i pieniądze, ale też opony i klocki hamulcowe. Podczas ich ścierania powstają pyły, które szkodzą zdrowiu i osadzają się na przydrożnych polach czy uprawach. Przy zakupie następnego auta pomyśl o takim z napędem hybrydowym lub elektrycznym. Po czwarte, dziel się wiedzą na temat smogu z innymi. Zapytaj znajomego lub kogoś z rodziny, kto jego zdaniem odpowiada za powstawanie smogu. Jeżeli jeszcze nie wiesz, zapraszam do zobaczenia jednego z moich poprzednich odcinków. Zachęcaj do dbania o powietrze, powołując się na negatywny wpływ smogu na zdrowie, a także na oszczędności, które pojawią się z czasem wraz z podjęciem ekologicznych działań. I po piąte, reaguj, kiedy widzisz, że ktoś pali śmieciami. Traktuj to jako bezpośrednie zagrożenie zdrowia i życia swojej rodziny, a przede wszystkim nieakceptowalne społecznie zachowanie, bo tym ono w istocie jest.
Możesz wykonać zgłoszenie anonimowo, bez obawy wchodzenia w bezpośredni konflikt. Czasami po prostu nie da się tego zrobić w inny sposób. Jeżeli możesz porozmawiać, rozmawiaj i odeślij sąsiada na przykład do moich filmów. Zachęcaj też do wymiany starych, nieefektywnych kotłów na ekologiczne źródła ogrzewania. Jeśli nie wiesz, do kiedy powinieneś wymienić swój stary piec, zajrzyj do uchwały antysmogowej. Zawiera ona harmonogram wymiany kotłów, a link do uchwały znajdziesz w opisie do tego filmu. A na koniec posadź drzewo. Drzewa są niezwykle skuteczne w oczyszczaniu powietrza z toksycznych gazów i pyłów, w tym także smogu. Uczestniczą również w redukcji gazów cieplarnianych. To ile nam wyszło? Powiedzmy, że 5. Dzięki tym sposobom jesteśmy w stanie skutecznie zmienić powietrze w województwie śląskim na dobre. Podejmiesz wyzwanie?